Pirosik, ty, a nie za drobny? Nie, tak się wydawało, ale jest... Tu na dole jest bardziej grubszy, co?
No tam ta górkeczka to jest.
Kurde, kasy nabierzesz. Kasiory nabierzesz. Teraz chyba ile? 3,50 wysłyszałem.
Co?
Piros. 4? Ale też raczej, co? Ty, tutaj jak skręca się w lewo i pod Kalińskie w prawo, tam koło przystanku, tam po lewej stronie za śliwkami chyba jest piros, co?
No.
Ale tragedia.
Tu nie było zimowego cięcia. Zobacz.
Czemu nie było?
Nie tnę go w zimę.
Tak?
No. Tylko mocne letnie i zostaje.
No to ładnie. Co, do południa nie rwałeś?
No ile tam żeśmy 5 plastików uzbierali.
A, to szybko się tnie, co? Pach, pach.
O.
Myślałem, że tniesz pneumatykiem.
Nie, nie chciało mi się zaczepiać już, bo tam jest zawieszany na chwasty jest.
Jakbyś chciał pneumatykiem, to dzwoń.
No też będę. Będę tam Paulinka.
A tam co posadziłeś? Poloreta?
No.
No jest go trochę, wisi, co?
No jest.
Ile będziesz miał go? Ile tu rządków?
Idź.
No to... A jest trochę, jest trochę. No dobrze. Żeby tak kurde wszystkie jabłka kosztowały, co? Jak ten piros.
Ale ja go nasadzę jeszcze.
No w takiej cenie, nie? No to kurde. Tam od drogi jest bardziej, tam chyba piosek jest bardziej, co?
Tam to jest żółty pio.
I mniejszy.
Na budowę.
A tak to tu siódemeczka, ósemeczka jest. Ty, ale to ja nie wiem, na rynku widzę, że już jest, już sprzedają. To zielenizna jeszcze.
To on jeszcze z tydzień, nie?
Ja go nie chciałem przyspieszać.
On jeszcze z tydzień.
Jak chcesz, to mogę go przyspieszyć, że na poniedziałek będzie.
Nie, no poniedziałek to nie będzie jak. A czym?
Na poniedziałek będzie taki jak ten.
No to tym co na wiśnie?
Nie, nie.
Opryskasz? Etafonem?
Nie.
Bo wiem, że etafonem można pryskać.
Tego nie powiem przy tym. A nawet może i w lepszym kolorze wyjść.
No ja wczoraj... Ty, a jak kaptan zostawiłem w betce, to co już będzie nas bardzo...
To jeb go.
Ta? Jadę do Rawy, muszę tam parę spraw pozałatwiać.
Dzisiaj?
Ta.
To na pewno nie urzędowe.
Nie.
Chuj odpocznę.
Chodź, zobaczymy, co tam masz. O, wisienki. Tu mówisz, że masz letnie odmiany. A tu po prawo?
No co, Paulinka to jest.
To wszystko Paularet?
No.
Chodźcie. No to sporo, sporo będzie Paulareta.
No tu zobacz.
A to co, po co to krzesło tutaj? <laughs>
Na odpoczynek.
Aha. Ile to? 3 metry słupki?
Tak. Z odzysku.
No.
Zostało z tamtego ukosztowania mi zostało, nie?
I na chwasty już zaraz trzeba pryskać.
Już nie położone.
No pryskana.
No.
A tu co to te linie po co są? Żeby ptaki nie żarły? Co?
Warzywo.
Ale żeby ptaki nie żarły.
Nie, żeby nikt się nie wpieprzył w to warzywo. Jak nocą ktoś jeździ ze ślędzą, to...
No ta, bo mógłbyś wjechać nie tam, gdzie potrzeba.
No, ale mączniak bierze, muszę ojebać mączniak.
Paularet lubi.
No. Ale to ciocia została jeszcze.
Ciocia, u mnie też jeszcze trochę cioci zostało, nie wiem czy na Idareta nie.
Zobacz, tu były spalone kwiatki. A tu na tych rządkach nie były spalone.
No i różnicy taka jest, taka w ogóle nie ma praktycznie.
No ale i jabłka już są.
No. I różni tylko, że tyle, że jak sucho jest, to tamte mają może trochę lepsze, lepiej.
No może.
Trochę lepiej. Paularecik, kiedy on będzie do rwania?
No miesiąc.
No tak.
A tu wiśnie. Tylko ten rządek je do wyjebania tu wisi.
A jak już jest, to po co będziesz wyrywał?
Nie.
No tylko że moim zdaniem to szkoda. Jest to jest.
Nie no, zobacz.
Co?
Jaki tu je przejazd.
No to z tej strony mocniej obetnij i tyle, no. To rządek, ile to ci rosło? Teraz weź postać, wywal to coś nowego, opłaca się?
Tamtego wsadzę rządek.
No, jak chcesz.
Wiśni nie jest to.
No nie. A ty skąd masz taką magistralę? Tam ze stawu?
Tak.
To jest?
No. Bo tu nawodnienie je pod to, nie?
Mhm. Tutaj ten staw powinien, ale nie jest powiększony, czy? A będziesz go powiększał?
Nie wiem, bo w tym autoku, co była susza, to woda znikła całkowicie. I u mecha, i tu.
A by grzebnął?
No to u mecha je jeszcze głębiej znikła woda.
Ta? To tu nie będzie wody.
No, to tu może nie być wody.
To tu nie będzie. Chyba żeby wziął i może studnia by nie była za głęboko.
No światło skrzynka tam stoi, ale jeszcze nie podłączona. Nic. Zobaczymy.
No tak.
No, jeszcze wapno na liściach zostało.
Ale powiem ci, ten Paularet, to te drzewka jako tako wyglądają. U niektórych to po prostu jest taki zdraczały, ale u ciebie też musisz go czyścić. Ale przynajmniej no, u ciebie to tak ładnie jak się patrzy, a u niektórych to dwóch drzew nie ma, pół drzewa nie ma. Trzeba czyścić, nie? No ale tu też wszystko czyściłeś, nie?
To wszystko zając.
Ta? To akurat te raki może zjadły.
Chuj wie, ja jak tu przyjechałem, tydzień nie było mnie tutaj. I po tygodniu przyjechałem, jak zobaczyłem, jak to je przez zająca, to mówię już chuj, odpinać bambusa, wyrzynać to, wyciągać.
To ja tak miałem pod Kalińskim. No, ja też tak miałem, ale wiesz co, były nawet wokół poobgryzane i nie powylatywały. A każdy mówi, wyleci już nic z tego nie będzie. A ładnie pozalewało.
No nie, no tutaj jeszcze dzięki Bogu, wiesz, za bambusem było kawałek słupka, co nie szło, nie?
No tak wiesz.